Dzień dobry. Poseł Prawa i Sprawiedliwości Marcin Romanowski, który sam siebie nazywa więźniem politycznym i uchodźcą, odezwał się ostatnio ze swojej kryjówki na Węgrzech. Otóż telewizja w Polsce dwadzieścia cztery przeprowadziła z nim krótką rozmowę. Dowiedzieliśmy się wielu istotnych rzeczy, a mianowicie pan Romanowski będzie teraz walczył o demokrację w Polsce i szykuje specjalny raport, żeby się przyczynić do klęski Rafała Trzaskowskiego, gdyż uważa, że jego zwycięstwo właśnie będzie swego rodzaju końcem demokracji w Polsce. Z oczywistych powodów Marcin Romanowski martwi się też, że na Węgrzech opozycja mogłaby wygrać. Też bym się martwiła na jego miejscu. No ale żeby dokładnie wiedzieć, do jakich wypowiedzi Marcina Romanowskiego będziemy się odnosić, to bardzo proszę, mm, posłuchajcie fragmentu tej rozmowy w Polsce dwadzieścia cztery.
Czy panie pośle chciałby pan wrócić do kraju?
Oczywiście od razu, jak została publicznie ujawniona decyzja o udzieleniu mi ochrony prawnej na Węgrzech, zwróciłem się z listem otwartym do ministra sprawiedliwości, informując go, że w związku z brakiem dostępu do uczciwego wymiaru sprawiedliwości, w związku z tymi licznymi aktami bezprawia, nie mogę wrócić w tym momencie do, do kraju, ale liczę na, w przyszłości na uczciwy proces. Zarzuty, które są w stosunku do mnie kierowane, no są tak absurdalne, że trudno nawet jak je tłumaczyć, tak? I no, a w, w tym momencie jednak w Polsce takiej możliwości nie ma. Wiele osób jest zresztą w tym momencie poddanych różnego rodzaju represjom, stawia się zarzuty. Dariusz Matecki pozbawiony jest wolności w areszcie wydobywczym. Księdzu Michałowi, Urszuli, Karolinie i innym urzędnikom grozi teraz polityczny proces, który już się rozpoczyna, więc no, te represje rzeczywiście mają miejsce. Stąd wybrałem emigrację, aby nie być przez te parę miesięcy czy lat, tak jak to spodziewali się moi, moi doradcy, prawnicy, nie być pozbawionym właśnie tej wolności w areszcie wydobywczym, że tylko żeby móc otwarcie mówić o tym bezprawiu, z którym się spotykamy w Polsce i, i walczyć przeciwko temu, co, co dotyka naszą ojczyznę.
Panie pośle, a pan rozmawia z osobami, z politykami tam na Węgrzech. Znaczy, czym na co dzień się pan zajmuje?
Teraz akurat pracuję nad takim raportem, który będziemy ogłaszać w przyszłym tygodniu. Na razie nie mogę niestety więcej mówić, ale to jest raport, który dotyczy zagrożeń dla demokratycznych procesów w Polsce w związku z i praworządności w związku z nadchodzącymi osiemnastego maja i potem pierwszego czerwca wyborami prezydenckimi. Te, a odpowiadając na pytanie też, co jak patrzą na to politycy węgierscy, czy w ogóle europejscy, czy, czy amerykańscy, czy, czy inni eksperci, no to na pewno patrzą na Polskę z wielką troską i, i z wielką uwagą, bo, bo wszyscy doskonale rozumiemy, mimo że w Polsce koncentrujemy się bardziej na tym, co jakby na, na naszych kwestiach wewnętrznych, ale przecież tego typu w mniejszym niestety, czy dzięki Bogu dla tych państw zakresie, ale różnego rodzaju akty bezprawia dzieją się również w innych państwach. W Rumunii zupełnie bezprawnie unieważniono pierwszą turę wyborów prezydenckich, we Francji Marine Le Pen została tak naprawdę politycznym wyrokiem wykluczona z wyborów prezydenckich. Przecież samego Donalda Trumpa próbowano zamknąć do więzienia, żeby go uciszyć politycznie, więc to, co się dzieje w Polsce, oczywiście w Polsce to się dzieje z wielokrotnie większym natężeniem tego bezprawia, ale jest traktowane jako pewien, pewnego rodzaju pole doświadczalne, jak właśnie konserwatywne, katolickie społeczeństwo można, myślę, że też będzie to polem doświadczalnym, jak tego im się nie uda, jak, jak próbuje się właśnie w tym globalistycznym świecie elit zniszczyć. Polska jest z perspektywy węgierskiej, ale też innych środowisk konserwatywnych w Europie traktowana właśnie jako to państwo, które spośród Europy Środkowej i nie tylko było najsilniejsze, jeżeli chodzi o obronę suwerenności wobec tych nacisków politycznych i ideologicznych ze strony Unii. Stąd właśnie ten wzmożony atak na, na Polskę i też zainteresowanie środowisk, które bronią tych samych wartości, których my bronimy. A jeżeli chodzi o same Węgry, tym też się po części wspólnie z moimi węgierskimi kolegami zajmuję. No, no oni z wielkim niepokojem patrzą na bezprawie dziejące się w Polsce, ponieważ lider opozycji Peter Magyar wprost zapowiedział, że jeżeli wygra w przyszłym roku wybory prezydenckie, będzie chciał podobny model wprowadzać na Węgrzech, więc to zagrożenie jest tutaj realne zagrożenie dla węgierskiej suwerenności i państwowości wręcz, bo, bo przecież chodzi tutaj o zniszczenie najpierw Polski, a potem Węgier jako dwóch takich silnych narodów, państw, które myślą właśnie w sposób suwerenistyczny.
No i tu mamy właśnie kilka bardzo ciekawych kwestii. Na przykład Marcin Romanowski jest oburzony wyrokiem sądowym dotyczącym Marine Le Pen, która jest liderką Ruchu Narodowego we Francji. Otóż ja wcale się nie dziwię, że Marcin Romanowski jest oburzony, bo przypominam sobie, że Solidarna Polska, czyli macierzysta partia Marcina Romanowskiego, też miała podobne kłopoty, a mianowicie wzięła pieniądze z Unii Europejskiej na organizację konferencji klimatycznej, która miała być poświęcona właśnie problemami klimatu, zmianom klimatycznym. Tymczasem w rzeczywistości była to po prostu zwykła konwencja wyborcza, na którą Solidarna Polska nie miała pieniędzy, w związku z tym postanowiła użyć pieniędzy unijnych, co jest niezgodne z prawem. Ale oczywiście w polskiej prokuraturze nic działaczy Solidarnej Polski nie spotkało, ponieważ prokuratura nadzorowana przez lidera tej partii Zbigniewa Ziobry po prostu umorzyła śledztwo. Oczywiście Solidarna Polska już nie istnieje, więc tutaj bardzo sprytnie działacze się zabezpieczyli na wypadek, gdyby ktoś wreszcie chciał dojść sprawiedliwości. Także reasumując, nie dziwię się Marcinowi Romanowskiemu, że jest oburzony, bo Solidarna Polska robiła podobne przekręty jak Marine Le Pen. Ale idźmy dalej. Okazuje się, że Marcin Romanowski chciałby wrócić do kraju, bo takie padło pytanie. Sami słyszeliście. Natomiast y, uważa, że nie będzie miał sprawiedliwego procesu. Ale mnie zastanowiło w tym y, przede wszystkim to, iż Marcin Romanowski ostatecznie liczy się z tym, że będzie miał proces. I wnioskuję z tego, że jego olbrzymi stres związany właśnie z tymi sprawami dotyczącymi Funduszu Sprawiedliwości jest przede wszystkim skoncentrowany na areszcie tymczasowym. Wie, o czym mówi. Był przecież wiceministrem sprawiedliwości u Zbigniewa Ziobry i tam właśnie w tym ministerstwie mówiono, że przecież więzienie, areszt to nie sanatorium. Mówił o tym co prawda inny wiceminister, Woś bodajże, Michał Woś, ale w sumie to było jedno kółko Solidarnej, a później suwerennej Polski. No ale tutaj jest też ciekawa, ciekawa sprawa, że Romanowski oświadczył, że łamane są zasady demokracji w Polsce właśnie ze względu na to, że są stosowane represje i powiedział wielomiesięczne, a nawet wieloletnie areszty. Tak się zastanawiałam, jaki areszt wieloletni on ma na myśli, dlatego że jeśli chodzi o osoby, które są podejrzane, a właściwie już oskarżone, bo jak rozumiem, akt oskarżenia już powstał w aferze Funduszu Sprawiedliwości, to te osoby były w areszcie sześć miesięcy. Anna W. W aferze R A R S wyszła bardzo szybko ze względu właśnie na dobro jej dziecka. Paweł Szopa wyszedł chyba po dwóch miesiącach, o ile sobie przypominam.
Dariusz Matecki, inny polityk suwerennej Polski, jest obecnie w areszcie dwa miesiące i teraz prokuratura wystąpiła z wnioskiem o przedłużenie tego aresztu o miesiąc, więc nie wiem, gdzie on widzi te wieloletnie areszty. A dla przykładu zobaczmy, jak to wyglądało w przypadku Prawa i Sprawiedliwości wtedy, kiedy Zbigniew Ziobro nadzorował prokuraturę. No i tak sobie tutaj spoglądam. Sławomir Nowak dziewięć miesięcy. Prokuratura chciała zresztą go trzymać dłużej, ale sąd już się na to nie zgodził. Uznał, że prokuratura miała dosyć czasu, żeby ogarnąć śledztwo i zabezpieczyć y, całe postępowanie. Michał Sobański, też y, taki cel szczególny tych ziobrowych prokuratorów, siedem miesięcy. Włodzimierz Karpiński dziewięć miesięcy, Piotr Osiecki bodajże szesnaście miesięcy z przerwami. Więc coś mi się tak widzi, że jeśli chodzi o obecny wymiar sprawiedliwości, to te areszty jednak są krótsze. Nie mam wątpliwości zresztą, że przypadek Anny W. w aferze Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, to jest ta była szefowa biura premiera Mateusza Morawieckiego, którą prokuratura podejrzewa o wyprowadzenie pieniędzy, a właściwie wzięcie łapówki od Pawła Szopy, to były pieniądze na kampanię wyborczą PiSu, to jednak prokuratura, prokuratura uwzględniła tutaj bardzo poważne kwestie związane ze zdrowiem jej syna, który ma zespół Aspergera, jak sama podejrzana to powiedziała publicznie. W związku z tym myślę, że absolutnie Marcin Romanowski, będąc w areszcie, też oczywiście miałby możliwość uczestniczenia w pogrzebie swojego ojca. Nie przyjechał na pogrzeb ojca jednak, ponieważ się bał zatrzymania. No ale idźmy dalej, jeśli chodzi o wywody naszego pana Marcina, uchodźcy politycznego, więźnia politycznego. Ja oczywiście mówię to w cudzysłowie, bo jednak mnie to bardzo oburza. Dla mnie więźniem politycznym jest Andrzej Poczobut, który jest więziony przez Łukaszenkę i siedzi kolejne lata w karcerze. To jest naprawdę straszne. I taki człowiek jak Romanowski, czy inne postacie typu ksiądz Michał, czy te dwie urzędniczki, które się porównują do Andrzeja Poczobuta, to no nie chcę używać mocnych słów, ale budzi to naprawdę duży niesmak. Notabene, powtórzę to jeszcze raz, Romanowski zwiał, unikając aresztu, ale już osoby, które były mu podległe, czyli te dwie urzędniczki, w areszcie się znalazły. Także jak widać, on sobie jakoś załatwił ucieczkę, ale już swoim podwładnym specjalnie nie pomógł.
W każdym razie pan Marcin walczy teraz o demokrację. No i ta demokracja, zdaniem pana Marcina, jest bardzo zagrożona i podał przykład Rumunii. Otóż w Rumunii, tak jak pamiętacie, została unieważniona pierwsza tura wyborów ze względu na to, że postać w sumie znikąd, Călin Georgescu, nagle zdobył bardzo duże poparcie i tu oczywiście było mnóstwo problemów z tym związanych i nie twierdzę, że ta sytuacja jest jednoznaczna. W każdym razie demokracja nie jest w żaden sposób zagrożona moim zdaniem, dlatego że miejsce właśnie Georgescu zajął inny lider prawicy, George Simion, i który może liczyć, widzę tutaj oto trzydzieści do trzydziestu siedmiu procent głosów i jest w tej chwili liderem sondaży. I powiem tak, Simion jest przyjacielem PiSu, Mateusz Morawiecki się z nim fotografował wielokrotnie. Może on mi się nie podobać, jego poglądy mogą mi się nie podobać, ale uważam, że jest to polityk zupełnie innej miary niż ów Călin Georgescu, czyli taki Stan Tymiński. To postać, która przecież w latach dziewięćdziesiątych została wykreowana w taką, przez taką twardogłową część komunistycznych służb specjalnych, przez agentów tych służb. Na szczęście, na szczęście Stan Tymiński wyborów nie wygrał. No i właśnie tenże Georgescu dla mnie jest taką podobną postacią, tyle tylko, że wykreowaną przez służby rosyjskie. Więc naprawdę, panowie, dobrze się stało, że właśnie ta postać została wyeliminowana i proszę bardzo, Rumuni wybiorą pana Simiona, to jest ich wybór, taka jest demokracja, Mateusz Morawiecki będzie się cieszył, ale nie jest to polityk sterowany przez Kreml i to jest niezwykle istotne. Warto to podkreślać przy wszystkich oczywiście wątpliwościach, jeśli chodzi o procedury, to bardzo trudna sytuacja w Rumunii. Mam nadzieję, że ostatecznie Rumunia wyjdzie z tego obronną ręką. I co tu jeszcze mamy u szanownego, u szanownego pana Romanowskiego? Otóż Marcin Romanowski bardzo się martwi, że na Węgrzech wygra opozycja. Rzeczywiście w tej chwili Romanowski jest poza zasięgiem polskiego wymiaru sprawiedliwości, właśnie ze względu na to, że Viktor Orban podarował mu azyl, ale w momencie, gdyby stało się tak, choć oczywiście nie jest to pewne, podkreślam, Viktor Orban przegrałby wybory w przyszłym roku na wiosnę, no to los Romanowskiego jest wysoce niepewny. I ciekawa jest sytuacja w tej chwili na Węgrzech właśnie, dlatego że Orbanowi bardzo zależy na tym, żeby dopiec Donaldowi Tuskowi, ponieważ stoją niejako po dwóch stronach barykady na polu unijnym. W związku z tym wyobraźcie sobie, że Orban doprowadził jeszcze dodatkowo do uchwalenia takich przepisów, żeby w żaden sposób wymiar sprawiedliwości państwa członkowskiego Unii Europejskiej nie mógł zająć się taką postacią jak właśnie Marcin Romanowski. No i tutaj e, to jest bardzo ciekawe. Zmieniono specjalnie przepisy. Przeczytam Wam tutaj fragment analizy. Zgodnie z nowymi przepisami węgierski prokurator generalny będzie mógł odwołać się od nieprawomocnego orzeczenia sądu nakazującego przekazanie Romanowskiego polskim organom. Następnie orzeczenie to będzie mógł uchylić węgierski Sąd Najwyższy, Kuria. Krok ten był niezbędny do zapewnienia skuteczności przeciwdziałania potencjalnym bezprawnym decyzjom sądów, wyjaśniło węgierskie Ministerstwo Sprawiedliwości. No oczywiście zasada jest taka, jak wyrok jest nie po naszej myśli, to znaczy, że jest to bezprawna decyzja sądów. No to jest wspólnota myślenia PiSu i Orbana. Tymczasem na początku kwietnia rzeczniczka prokuratora generalnego, prokurator Anna Adamiak, poinformowała, że prokuratura wydała europejski nakaz dochodzeniowy wobec posła PiS. To y, orzeczenie wydane przez sąd lub prokuraturę z jednego państwa członkowskiego Unii Europejskiej y, w celu przeprowadzenia w innym państwie członkowskim czynności procesowe na potrzeby uzyskania dowodów w sprawach karnych. To jest bardzo interesujące, bo właśnie w połowie marca węgierski parlament wprowadził takie poprawki dotyczące współpracy w sprawach karnych między państwami. To współpraca państw członkowskich Unii Europejskiej. I media węgierskie oceniły, że parlament przegłosował nowe przepisy prawne, by chronić byłego wiceministra sprawiedliwości Marcina Romanowskiego, który w grudniu otrzymał na Węgrzech azyl. Chodzi o to, żeby nie wydać go stronie polskiej. Nowe przepisy dają prokuratorowi generalnemu możliwość odwołania się od ewentualnej decyzji o przekazaniu Romanowskiego właśnie do Sądu Najwyższego. A ponieważ, jak sądzę, Węgrzy uważają, że ich Sąd Najwyższy jest zdominowany przez właśnie nominatów Orbana, że w ten sposób, nawet jeżeli opozycja na Węgrzech by wygrała, to można w jakiś sposób zablokować decyzję o wydaniu Romanowskiego. Czy tak będzie? Mam w tej sprawie wątpliwości, ale to, co jest ciekawe w tej historii związanej z Orbanem i dlaczego Marcin Romanowski uważa, że na Węgrzech będzie koniec demokracji, jeżeli Peter Magyar wygra wybory, jest to główny konkurent Viktora Orbana. I na przykład ostatnio pojawił się ranking popularności polityków zawsze na pierwszym miejscu był Viktor Orban, a tymczasem spadł na trzecie miejsce, a pierwsze miejsce właśnie zajął Peter Magyar, który jest liderem partii Tisza. I teraz tak, jeśli chodzi o sondaże, no powiedzmy jeszcze niecały rok do wyboru na Węgrzech, więc wiele może się zdarzyć. Ale jeśli chodzi o sondaże, to yy, tutaj sytuacja jest niejasna. Jedne, jedne sondaże dają wyższe poparcie właśnie Tiszy, a inne z kolei partii Viktora Orbana, Fideszowi. I jednak trzeba tutaj dodać uczciwie, że w zeszłym roku w wyborach europejskich to jednak Orban przyszedł na metę pierwszy, Tisza była druga, ale od tej pory systematycznie jej notowania rosną, a sam Magyar buduje swoje struktury. Żeby było śmieszniej, to jest polityk, no, chodzi mi o Petra Magyara, który wyszedł właśnie z Fideszu. Ale przede wszystkim Magyar koncentruje się na takich założeniach, że chce dobrej współpracy z Unią Europejską. I trochę mamy tutaj powtórkę z rozrywki, dlatego że Orban doprowadził do sytuacji, w której Węgry mają zablokowane fundusze europejskie i Magyar właśnie głosi, że czas odsunąć Orbana od władzy po to, żeby Węgry mogły się normalnie rozwijać i miały normalny dostęp do funduszy unijnych. Co my tutaj jeszcze mamy w sprawie tego Magyara? Oczywiście Orban nie pozostaje bezczynny. Przede wszystkim chce zmienić konstytucję tak, żeby jeszcze wzmocnić taki rodzaj wojny obyczajowej, dlatego też zakazuje jakichkolwiek demonstracji na przykład osobom L G B T, bo tam jest mowa o tym, że nie można demonstrować, jeżeli e, w jakiś sposób, to znaczy zdaniem Orbana, dany marsz będzie zagrażał wychowaniu moralnemu e, młodzieży. Wrzucenie do debaty publicznej tematów obyczajowych, czyli wychowanie dzieci, zakaz organizacji marszów równości, zdefiniowanie prawne wyłącznie do dwóch płci, ograniczenie praw społeczności L G B T, to są właśnie te rzeczy, które Orban chce włożyć do konstytucji, ponieważ uważa, że to może go uratować przed utratą władzy. Natomiast nie wiem, czy to wystarczy, bo dajmy na to pod koniec dwudziestego czwartego roku aż osiemdziesiąt procent Węgrów uważało, że sprawy państwa idą w złym kierunku. Ja chcę zwrócić uwagę, że węgierska gospodarka jest w stanie stagnacji, ma bardzo wysoką inflację i bardzo rachityczny wzrost gospodarczy, na przykład w porównaniu z Polską. My idziemy do przodu, a tam naprawdę jest słabo. Ja od zawsze zresztą uważałam, że efekty Orbana, który rzekomo zawsze stawia na pierwszym miejscu interesy narodowe, i dlatego chce grać w jednej drużynie z Putinem, wcale nie przynoszą takich efektów, o jakich Orban mówił. Bo węgierska gospodarka naprawdę jest bardzo słaba i polityka Orbana, także w dłuższej perspektywie, także przed wojną w Ukrainie, też była dla tej gospodarki niezbyt korzystna. Zwracam uwagę, że jeszcze jakiś czas temu, jeśli chodziło o ranking P K B na głowę mieszkańca, czy w ogóle przyspieszenie wzrostu gospodarczego, to Węgry były przed nami. Węgry startowały z o wiele lepszego punktu niż Polska po upadku komunizmu. A teraz dawno żeśmy Węgry wyprzedzili. Moim zdaniem jest to efekt właśnie polityki Viktora Orbana. On zresztą robił różne cuda, wymyślał rozmaite historie, które miały niby chronić węgierską gospodarkę, ale w zasadzie wszystko to przynosi efekt odwrotny od zamierzonego, a na dodatek zablokowane są fundusze unijne. I to właśnie Tisza, Peter Magyar, chce wykorzystać w tej kampanii wyborczej i przekonać Węgrów, że najwyższy czas na zmianę warty. Ja zresztą też tak uważam, dosyć niezależnie kto rządzi, warto jednak, żebyśmy zmieniali ekipę rządzącą, bo to jest po prostu zdrowe i zapobiega tworzeniu się takiej oligarchii ściśle związanej z klasą rządzącą. Ale Viktor Orban szykuje się, tak jak zresztą PiS to robił w dwudziestym trzecim roku, szykuje się na to, że może przegrać wybory i chce zabetonować system, chce zabetonować swoje przywileje i zmiany w państwie. I to jest bardzo ciekawe. Tutaj czytam taką analizę Instytutu Europy Środkowej. A to tak a propos, że Marcin Romanowski właśnie załamuje ręce, że oto w, na Węgrzech będzie koniec demokracji. Może być koniec Marcina Romanowskiego jako azylanta, ale koniec demokracji to raczej szykuje właśnie Viktor Orban. I przedstawię Wam konkretne przykłady. Otóż jedna z propozycji legislacji zakłada nowelizację przepisów o stanach nadzwyczajnych. Po jej uchwaleniu parlament nie będzie miał jak dotychczas wpływu na przedłużenie lub zakończenie stanu zagrożenia, a dekrety nadzwyczajne, które zawieszałyby ustawy lub wyłączyły, wyłączałyby obowiązywanie niektórych przepisów, będą wymagały większości kwalifikowanej. Celem tej zmiany jest uniemożliwienie po ewentualnym zwycięstwie wyborczym i sformowaniu rządu przez partię Tisza zmiany ustaw uchwalonych w ostatnich piętnastu latach poprzez wprowadzenie stanu zagrożenia. Po y, utworzeniu w lutym dwudziestego czwartego roku Urzędu Ochrony Suwerenności kolejnym krokiem w kierunku ograniczenia praw podstawowych jest zapowiedź wprowadzenia do ustawy zasadniczej zmian, które umożliwiają zawieszenie węgierskiego y, obywatelstwa. Dużo jest tu y, rozmaitych y, kwiatków. Także moja rada dla Marcina Romanowskiego, żeby naprawdę zaczął się martwić, iż demokracja jest coraz bardziej ograniczana właśnie za czasów Viktora Orbana. Orban do tej pory lawirował i jednak udawało mu się wprowadzać rozmaite zmiany, a gdy szedł za daleko, to się cofał, żeby nie tracić funduszy unijnych. A teraz, gdy je stracił, to mam wrażenie, że nie zawaha się użyć wszelkich środków, żeby władzę utrzymać, nawet tych niedemokratycznych. I to jest poważne zagrożenie de- dla demokracji w rzeczywistości. No ale y, pan Marcin uważa, że zagrożenie demokracji to jest równoznaczne z tym, że on będzie musiał w końcu odpowiedzieć za swoje czyny y, przed sądem. I dla niego to jest w gruncie rzeczy zagrożeniem demokracji, że w końcu zostanie rozliczony z wyprowadzenia pieniędzy y, z Funduszu Sprawiedliwości, publicznych pieniędzy do środowiska Solidarnej, a później suwerennej Polski. Y, Panie Marcinie, ja myślę sobie tak. Rzeczywiście czerwonej noty Interpolu w sprawie Marcina Romanowskiego nie ma. Nie jest on podejrzewany o morderstwo, o rozbój i pewnie dlatego tak się dzieje. Ale sprawiedliwość, może nierychliwa, w końcu jednak pana dopadnie. Ja się tak za bardzo tym nie stresuję. Całe życie na Węgrzech pan nie będzie siedział. W końcu przyjdzie dzień, że stanie pan przed polskim sądem i będzie mógł się pan bronić, tak jak każdy obywatel, i doczekamy się prawomocnego wyroku w pana sprawie.